Teraz mam radość i oczywiście przyjemność zaprosić Tomka Izydorczyka, który łączy w jednej osobie niesamowite kompetencje i serdeczność i myślę, że z przyjemnością będziemy mogli posłuchać o tym, jak opowie nam, jak RODO przywróciło nam z powrotem prawa osób, których dane dotyczą. Jak odzyskaliśmy swoje prawa dzięki RODO. Tomku, zapraszam Cię serdecznie.
Dzięki, Macieju, dzięki. Poczekaj, ile mam czasu, Macieju?
Masz dokładnie 10 minut.
No dobrze, to ja ustawiam zegarek, żeby nie przekroczyć tego czasu. Dzięki za zaproszenie.
Dobra.
Dzięki za miłe słowo. Jako że jestem ostatni, to sobie pozwolę trochę inaczej, ironicznie, trochę sarkastycznie, trochę prześmiewczo i trochę, no tak spróbuję trochę inaczej na ten temat powiedzieć, który mi zapodałeś, Macieju. Udostępnię na sekundę. Prezentacja składa się z kilku, nie wiem czy widać, tylko prosiłbym o potwierdzenie. Udostępnij, chyba powinno być widać.
Widać.
Tak, to jest moja reakcja, którą właśnie zrobiłem, tak zwany double face palm, jak mi Mikołaj powiedział, że mam mówić o RODO, że RODO jest świetny dla biznesu.
Tak jest.
<laughs> To jest sytuacja, w której się znalazłem. Także dziękuję Ci, Macieju, że mnie zainspirowałeś do tego, żeby mieć głębokie przemyślenia na ten temat, chociaż jest mało czasu, ale postaram się parę rzeczy powiedzieć, takie, które mam nadzieję, że większość z Państwa zostanie w głowie. Nie będę mówił w ogóle o przepisach, mam nadzieję, że nie pójdę do paragrafów. Więc postawiłeś, Macieju, mi wysoką poprzeczkę, zastanawiałem się, co RODO da dla biznesu, a my wiemy przecież, że biznes nie lubi regulacji. Biznes nienawidzi przepisów, bo to są dodatkowe obowiązki, trzeba szperać po tych przepisach, trzeba dostosowywać, jakieś zmiany wprowadzać. Z drugiej strony są też oczywiście biznesy, które na regulacjach zarabiają i nie ukrywajmy, przecież my jako inspektorzy, czy firmy doradcze, czy firmy informatyczne żyją bardzo często z regulowania rynku, bo trzeba wprowadzić jakieś zmiany, czy to w systemach, czy ludzi przeszkolić, czy dostosować swoją organizację i swoje procesy. Więc jakiś tam potencjał jest w tych regulacjach. Wiemy, że maszyny nam odbierają pracę, w związku z czym ta biurokracja musi jednak trochę rosnąć, no bo w końcu te maszyny będą nas wyręczać we wszystkim, więc trochę tej pracy gdzieś tam musi pozostać. Ale wracając do RODO i tego, co nam RODO daje dla biznesu, to ja zawsze powtarzam, jak kiedyś zajmowałem się zarządzaniem jakością, pytałem się, kto jest najważniejszy. Oczywiście najważniejszy podobno jest klient. Jeżeli mówimy o przedsiębiorcach, jeżeli mówimy o administratorach, którzy obsługują klientów, konsumentów, no to jednak ten klient jest najważniejszy, bo to on przynosi pieniądze, to on decyduje o tym, co kupuje od nas i bardzo często też ma wpływ na to, jaki jest poziom cen, On bardzo mocno kreuje naszą organizację. My możemy oczywiście, zakładam, że nie ma monopolu, że to nie jest jedyny produkt na rynku i że mamy konkurencję i tak dalej, i tak dalej. Więc ten klient jest ten najważniejszy. Jeżeli klientem jest konsument, no to wtedy oczywiście mu pewne prawa przysługują, a on zaczyna korzystać z tych praw i teraz no, myślę, że większość tutaj inspektorów ochrony danych wie, z czym się mierzy, jak dostają kolejny wniosek o kolejną kopię danych albo proszę o usunięcie moich danych osobowych i to zaczyna się robić po prostu takie już trochę, patrzę sobie tylko na zegarek, robi się takie już trochę monotonne. A jest to obciążenie dla biznesu, ponieważ trzeba przygotować, trzeba poszperać po tych bazach, trzeba poszperać po tych Excelach, po tych plikach, które są na różnych miejscach przechowywane i wyciągać te wszystkie informacje. Więc on zaczyna, co robi ten klient w momencie, kiedy jest niezadowolony? No zaczyna nam składać reklamacje. Jak jest niezadowolony z rozpatrzenia reklamacji, no to co pisze? No to pisze do inspektora ochrony danych, bo jego dane najczęściej są widoczne gdzieś tam w internecie. No to w takim razie poproszę o kopię danych albo proszę o usunięcie danych i zaczynają się procesy, które tak naprawdę nie musiałyby się dziać dla administratora. A oczywiście jak już jest bardzo niezadowolony ten klient, bo nie daliśmy mu kopii tego nagrania, ponieważ na nagraniu są jeszcze inne osoby, mamy różne rodzaje argumentów, no to klient składa skargę. No i mamy kolejne, a to urząd do nas się zapyta, a to jest postępowanie, no nie daj Boże, żeby była kara. Więc to są wszystko zbędne rzeczy, które byśmy uniknęli, gdybyśmy szanowali klienta i traktowali go tak, jak powinniśmy, z jakimś, traktując go w taki sposób, jaki prawa mu przysługują, czyli zbieramy o nim <laughs> minimalnie danych, ile się da, czyli okrajamy zakres informacji, wykonujemy tylko te rzeczy, które się spodziewa. Ja na przykład dzisiaj dostałem SMS-a z mojego urzędu skarbowego. Wiecie, jak się rano poczułem w momencie, kiedy dostaję SMS-a z urzędu skarbowego mojego, gdzie nigdy nie dostawałem SMS-ów z mojego urzędu skarbowego, <laughs> czyli generalnie byłem lekko zaskoczony. No taka nowa usługa się pojawiła. No czy klient jest zaskoczony? No tak. W tym momencie jest zaskoczony, więc gdyby traktowali poważnie, to może gdzieś byłaby jakaś informacja inna albo w jakiś inny sposób by robili, albo nie o 8 rano wysyłali SMS-a na temat tego, że uruchamiamy nową usługę. Nie podaję numer telefonu w picie po to, żeby do mnie wysłać SMS-y, tylko po to, żeby urzędnik mógł się ze mną skontaktować, jakby jakieś niezgodności były w picie, a nie spodziewałem się takiego SMS-a, więc klientów trzeba traktować w taki sposób, żeby nie byli zaskakiwani. Jeżeli będziemy traktować ich fair play, no to wtedy będzie mniej reklamacji, będzie mniej skarg, będzie mniej wniosków, będzie mniej tych tak naprawdę pary w gwizdek, które nie polepsza jakości życia naszego, a jednak musimy spalić trochę energii, czasu na wynagrodzenia czy na nasze inne procesy. Więc Uważam, że RODO może pozwolić przedsiębiorcom podwyższyć jakość swoich usług. Jest jeszcze takie zjawisko, gdzie ja na przykład, powiem to głośno, ja na przykład staram się unikać sklepu Morela i nie kupuję tam. Ze względu na wpadkę, którą mieli, staram się, oczywiście sprawdzam sobie ceny, dlaczego by nie, ale staram się brać innych dostawców, nawet jeżeli jest trochę drożej. Konsumenci często będą podejmować takie decyzje właśnie swoimi pieniędzmi, tak? Nie będę korzystał z tego banku, albo nie będę korzystał z tego operatora kurierskiego, albo właśnie z tego sklepu internetowego, ponieważ mieli takie, a nie inne sytuacje w przeszłości i to powinno dać do myślenia wszystkim podejmującym decyzje. Dlaczego Pinokio? Dlatego, że to nie jest zaskoczenie, 3 minuty 40 sekund nie zostało, wszyscy kłamią. Ja kłamię, każdy kłamie, wszyscy kłamią. I w RODO, dzięki RODO te kłamstwa wychodzą na świat, tylko teraz je widzimy. Mówię oczywiście o naruszeniach, o sytuacjach typu właśnie banki, Revoluty i różne inne sytuacje. Teraz przynajmniej te kłamstwa są pokazywane i okazuje się, że jednak, słuchajcie, to nie jest tak, że przy naruszeniach, że są organizacje, które nie mają naruszeń. Każdy kiedyś gdzieś wysłał niewłaściwego maila, każdy popełnił błąd, każdy wysłał, robił literówki, każdy popełnia drobne, czy większe, czy mniejsze błędy, każdy jest trochę egoistyczny, każdy jest trochę leniwy. Pytanie tylko, jak tym kłamstwem zarządzimy. Czy na końcu wyjdziemy z twarzą i powiemy przepraszamy, postaramy się postępować w przyszłości inaczej, czy jednak będziemy dalej brnąć w to. I tak już na sam koniec, jak można to... To jest moje ulubione, czyli to nie moje zdjęcie, bo wszystkie pochodzą z publicznych źródeł Pixabay. Każdy z nas, każdy człowiek kiedyś musiał się nauczyć chodzić. I w biznesie menedżerowie też muszą nauczyć się zarządzać, muszą nauczyć kierować się organizacją i oczywiście oni mają problem, bo mają z jednej strony regulacje, mają RODO, podatki, różne inne rzeczy i mają biznes, gdzie muszą zarobić pieniądze, utrzymać pracowników, zapłacić za wszystkie faktury. Ale my się uczymy niestety, ale na błędach, więc może tak samo jak myśmy się nauczyli kiedyś chodzić poprzez przewrócenie się raz, drugi, trzeci, może trzeba popełnić parę błędów, może mieć trzeba parę wpadek, trzeba mieć parę naruszeń. Szkoda, że ludzie na tym cierpią, ale wtedy jesteśmy w stanie się nauczyć i RODO daje nam tą możliwość, bo jednak ten urząd nas odpyta, co żeśmy zrobili, tak? Klienci się zapytają, będą do nas dzwonili, będą do nas pisali. Może faktycznie warto wyciągnąć lekcje z tych wszystkich błędów, które zostały popełnione, nie wstydzić się tego, że błędy są popełniane, ograć to ładnie i po prostu powiedzieć przepraszamy, postaramy się w przyszłości inaczej zrobić i nauczyć się po prostu chodzić, jak dorośli potrafią chodzić i po prostu być fair play w stosunku do podmiotów danych, nie traktować ich tak, a nie inaczej, wyciągać wnioski i na końcu powiedzieć, a nie mówiłem. I to jest taka moja rada dla wszystkich inspektorów ochrony danych, że Warto ostrzegać, warto mówić. Pamiętajcie, drodzy inspektorzy, nie podejmujcie decyzji za menedżerów, nie za to wam płacą. Za decyzje menedżerskie, bo wynagrodzenie pobierają menedżerowie. Po prostu zwróćcie uwagę, że coś może się wydarzyć złego. Jak się wydarzy, to tak, no tak sobie tak lekko złośliwie możecie napisać albo powiedzieć, a nie mówiłem. Trzeba było słuchać, trzeba było być zgodnym z RODO, trzeba było wprowadzić to, co mówiłem rok temu, 2 lata temu. Teraz oczywiście już jest trochę za późno, ale warto gdzieś tam ten proces rozpocząć i zarządzać lepiej ryzykiem, bo prędzej czy później każdemu się omsknie ten enter czy ta spacja i będzie błąd w kodzie, będzie źle wysłany e-mail i dojdzie do tego prędzej czy później naruszenia. Chociaż nie życzę tego nikomu, ale życie jest takie, że musieliśmy się nauczyć
30 sekund.
musieliśmy nauczyć chodzić przewracając się, więc ja widzę bardzo dużo pozytywnego dla biznesu. Biznes, jeżeli wyciągnie wnioski z błędów, jeżeli wyciągnie z sytuacji, gdzie regulacje mają dać zwrot nam, ludziom, prawa pewne i pewne poszanowanie nas, naszej prywatności i biznes zobaczy w tym szansę, to wydaje mi się, że klienci to docenią. Dziękuję bardzo, Mikołaju, i do zobaczenia.
Dzięki, Tomku, dzięki. Niesamowite, idealnie w czas się zmieściłeś, bardzo doceniam.